Witam dzieci. Przeczytam Wam dziś wierszyk Jana Brzechwy pod tytułem Smok. Na Bawelu, proszę pana, mieszkał Smok, co zawsze z rana zjadał prosię lub barana. Przy obiedzie Smok połykał cztery kury lub indyka. Nadto krowę albo byka. Nagle, raz, przy wielkim piątku, krzyknął: Coś tu nie w porządku! Poczuł wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba. Dwa migdały, płuca oba. Jak choroba smoka, to choroba. To są ilustracje. To jest ten smok, który mieszkał na Wawelu. Tak mówi legenda, że tam mieszkał wielki smok. A tutaj znalazł się rycerz. Zaraz posłuchajcie, co się dalej z tym Smokiem, który straszył ludzi, dzieci, co się z nim stało. Zjadał wszystkie zwierzątka i wciąż mu było mało. Ludzie się bardzo, bardzo obawiali, co to będzie dalej. Smok pomyślał: Proszę, proszę, nie mam zdrowia za dwa grosze. Czas już zostać mi jaroszem. Wiecie, co to znaczy? Porozmawiajcie z rodzicami na ten temat. I za chwilę się dowiecie. I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, jadał pory, groch, selery i kapustę. Wszystko z wody i nie tłuste, żeby kiszki były puste. Tak za roczkiem miał roczek. Smok nasz stał się jak wymoczek. Wprost nie smok, lecz zwykły smuczek. Odtąd każda mądra, Niania dziecku daje go do sania <laughs> I tak to Smok Babelski straszył tylko ludzi, choć nie był Smokiem, tak, a był Smoczkiem. Stał się Jaroszem. Nie chciał już jeść mięsa, bo od mięsa się rozchorował. Tak więc krówki wszystkie, wszystkie zwierzątka Baranki, zobaczcie, co zjadał. Tak? Wyliczcie sobie te zwierzątka, zobaczcie, nazwijcie je, tak, wszystkie po kolei. Zjadał takie zwierzątka, kochane, no i wreszcie się rozchorował i postanowił zostać jaroszem, czyli jeść tylko warzywa. I to mu wyszło na zdrowie. Tak wyszczuplał, tak wyszczuplał, że został. Malutkim po prostu smoczkiem. I na dziś, kochane dzieciaczki, wystarczy. Śpijcie spokojnie. Życzę Wam dobrych, miłych, jak zwykle kolorowych snów. Śnijcie pięknie i zapraszam Was do słuchania moich bajeczek. Dobranoc!